Mówiłeś, że będziesz, a gasisz jak cień. Wśród troski ciężarów gubię twój sen. Niosę ciężar sama, serce drży w mroku. Gdzie nasz ogień, co płonął z mroku?
Ja Ja biegnę za jutrem, by dom był stabilny. Ty mówisz za mało, jakbym był winny. Nie widzisz wysiłku, nie liczysz ran. Ja gram do upadłego, bo wierzę w nas. Nie jestem robotem, mam serce nie stal. Twoje słowa jak pocisk, co wbija się w bal. Nie chcę wojen i krzyku, nie chcę tych scen. Chcę spokoju i ciebie, a nie pustych łez.
Stoimy na granicy, serca w chaosie.
Krok od przepaści.
Jaraj tak blisko jeszcze.
Miłość nie zgasła, to wulkan w głębi nas. Wystarczy rozbudzić i znów wybuchnie żar.
Nie chcę złota, pierścionków pałacu, chcę twojego spojrzenia w ciszy bez hałasu. Nie uciekaj więcej, zatrzymaj ten czas. Pokaż mi, że walczysz, że jeszcze chcesz nas.
Nie jestem z kamienia, mam blizny i strach, ale wciąż dla nas walczę dzień w dzień, noc w noc, tak. Zamiast liczyć błędy, spójrz, to jest fakt, że wciąż stoję przy tobie, choć czasem brak sił, brak. Mam wizję, my razem bez wyścigów, bez presji. Ty i ja, nie ma lepszej lekcji. Oddalamy się krok po kroku jak cień, ale mamy ten ogień.
Wystarczy, że chcesz. Stoimy na granicy, serca w chaosie.
Krok od przepaści.
Jaraj tak blisko jeszcze.
Miłość nie zgasła, to wulkan w głębi nas. Wystarczy rozbudzić i znów wybuchnie żar.
Są tacy, co biegą za cieniem, aż zniknie, odkrywając pustkę, gdy światło już zgaśnie. Ale my możemy ocalić to światło, ono wciąż w nas płonie, choć przykrył je wiatr. Czuję, że kruszymy się jak szkło w dłoniach. Jeszcze chwilę i rozpadniemy się w mrokach. Wołam do ciebie, choć głos już się łamie. Czy podasz mi rękę, nim przepadniemy?
Yo, widzę tę przepaść, to ostatni nasz krok. Albo spadniemy, albo wrócimy na blok. Nie chcę stracić nas, choć świat ciągnie w dół. Dajmy jeszcze szansę, bo w sercach jest żar i tłum. Na cienkiej linie tańczymy od lat, ale wciąż jest droga, by zawrócić i wygrać czas. Niech ogień w nas zapłonie, choć gaz. To jeszcze nie koniec, póki mamy w sercach blask.
Stoimy na krawędzi, serca płoną jak ogień. Jeden ruch, przepaść albo skok w ramiona.
Miłość nie zgasła, to burza w nas drzemie. Rozpalmy ją teraz, zanim stracimy siebie.
Nie chcę już uciekać, nie chcę tracić chwil. Daj mi twoje dłonie, jeszcze mamy siłę żyć. Oto ostatnia walka, nie odpuszczę nam. Dopóki tli się iskra, nie poddamy się.
Nie sam. To nie musi być koniec, a nowy początek dla nas. I z popiołów powstaniemy, bo w sercach wciąż płonie ten blask. Nie sam. To nie musi być koniec, a nowy początek dla nas. I z popiołów powstaniemy, bo w sercach wciąż płonie ten blask.